Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Dewo i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z sezonu trzeciego. W dzisiejszym odcinku nie zabraknie oczywiście ekipy oraz strzelania do sąsiadów, troszeczkę budowania i innych ciekawych aspektów z gry Rust. Co oprócz tego, chciałbym również bardzo podziękować grafikowi, który przygotowywał dla mnie również wcześniejsze miniaturki. Odezwał się teraz do mnie po pewnym czasie i podesłał mi nowe miniaturki na, na sezon trzeci, które już teraz możecie zobaczyć na, na kanale. Zostawiłem jedynie miniaturkę z starą mojego autorstwa z, z zapowiedzi, także możecie sobie porównać i zobaczyć, jak świetne obrazki przygotował dla nas Clownet. Dzięki bardzo i to tyle, moi drodzy. Zapraszam do oglądania. Dobra, Motyl, info.
Ja od prawej idę. Oni są za tą chatą, za tą chatą.
Są, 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 są za wzgórzem. Uwaga, des.
Jeden ma Bolta, drugi ma Thompsona.
Des trup, okej. Się zesrałem.
Nie widzę ich, nie widzę ich, nie widzę ich.
Też nie. Desu razem.
Są daleko, są przy satelitach.
Nie widzę.
Ja widziałem. Dwóch widziałem na satelitach. Nie wiem jak od lewej, jeszcze tutaj sprawdźmy.
Ja od prawej jestem. Oni uciekali, oni uciekali na pewno.
No nic nie ma.
Nie widzę. A, są!
Są, no.
Dobra, daleko.
Nic nie widzę w ogóle.
Daleko, słońce oślepia jak.
Widzę, widzę, widzę. Mam jednego.
Dostał!
Na pewno się strzelałem z kimś. Na blisko. Słyszycie Thompsona?
Jeden dostał.
Dobra, podchodzimy.
Ja jestem koło tej zadewanej chaty.
Okej, my jesteśmy z lewej strony tej chaty.
Oni uciekają, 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 uciekają.
Tak, tak, tak.
W którą stronę tak prosto biegną, czy...
Prosto.
Dostał.
Jeden ode mnie też wcześniej.
Skaczący przy chacie jest. Jeden leży chyba. Jeden za chatą, jeden leży. Bo się nie wybiegł drugi. Za tą chatą z taką, kurwa, nie wiem. O nie, uciekł też, kurwa. Oni są obydwoje dostali.
A to nie jest ich chata. Idziemy.
Nie, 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 oni są tam dalej. Jestem koło murów.
Widzę cię?
Są za kopalnią. Jeden w krzaku, przebiega przez krzaki.
To, to ich chata może być, czy nie? Czy zabieg.
Nie, dalej poszli, dalej poszli, desu. Uciekają cały czas.
Dewo jeden za blisko. Jeden jest bliżej Dewo.
Oni są w chuj daleko.
Dostał.
Biegną lewej.
Kurwa, koń za mur.
Dostał. Przez krzaki, ale dostał.
Dobra, chuj im w dupę. Bierzmy to może, co to jest, ten blueprinty z tego.
Satelit?
Satelity.
Tak.
Hmm?
Jestem full ogólnie, nie?
Naprawdę?
Znaczy, w jakim sensie full?
No, z tych ty typów, co miał od tego, od y, Roda. Wiesz, miałem kopalnię i to wszystko, wiesz, z dropa i typa całego zebrałem, fulla.
Chuj amunicji poszło na to.
Na co?
No na to strzelanie do tych chujków.
No to możemy
A oni uciekli
Nie wiem, ja...
się cofnąć, ja mam, mam połowę staka.
jak cipy. No ja miesz... A, no to ja mam więcej, dobra, mniejsza. Bo ja mam, wiesz, bolta i kałacha i dlatego.
Aha.
To co, możemy wracać i po drodze farmić.
Ja mam...
Podzielić lód desa i coś zanieść do tej bazy.
Możemy. No drewno przede wszystkim, nie?
To my jednego fulla tylko zabiliśmy, tak?
Tak. No ale wiesz, oni nie podeszli, tak? Uciekli. Hmm.
Dobrze łapią te kaboady.
<laughs> Zapukał.
Co tam?
Halo, jest ktoś może w środku? A ja z przyzwyczajenia wleciałem do tego lootroomu.
Co tu jest?
Co? No.
Co tu jest w nim? A, tu w sumie mamy dwie kopalnie, zajebiście.
No. I pięćset paliwa na obie. Dobre, dobre. A, tu jest charcoal, okej. O proszę. Tu będzie staw.
Ja ze dwóch.
To weź zrób te H D S-u, dasz radę?
Jo.
Git.
Metal, jak jest metal, to zrobię. Eee.
To ja od razu craftowaniem ammo się zajmę podczas tej budowy, bo cały czas schodzi.
Dwie, dobra, dwa kodloki i dwa hacze. To resztę można drzwi w sumie, nie? No, dzisiaj w sumie trochę tej broni przynieśliśmy, no.
No nie powiem. Ło, nie, nie chcę aż sto amunicji robić. Starczy tyle. Kolejny drop, o co chodzi? Dobra.
Prawie stówka ludzi. Leci w naszą stronę, nie?
No widzisz. O, teraz, teraz za blisko bym powiedział. Nie be...
Kto jest za tym, że... Kto jest za tym, żeby ten koal przenieść, bo bez pizdy?
Też mi się tak wydaje, że trzeba to stąd wynieść. Nie ma nawet miejsca na jakieś normalne surowce.
Najpierw było tak, że tutaj był shit, nie? I dlatego przynieśliśmy. A teraz puści czy...
Dziwnie leci, on zaraz rzuci.
Też się wydaje, albo za górą zaraz.
Fajnie by było supply'a sobie na bazę rzucić. O, wtedy to by się działo. Dobra, już za daleko jest.
Dobra.
Puścił.
Wow. Już lecimy. Co jest? O, jakieś lagi miałem. Ulepszyłem ścianę, one cały czas były twigowe.
Daj mi hacze od razu zrób, okej? Kamień.
Aha, czekaj, tu mamy ta, to teraz będzie tu i tu. No i tutaj byłby cupboard, ale ten na dole jest niestety pierwszy i zamurowany. Także,
Tyle.
także tyle. Z kilku szaf. No trudno. I tak, żeby się wbić do tej środkowej, będzie ciężko, a zrobimy ją na armor i chuj.
Weź ten.
Kto mi drzwi, kto mi drzwi zamknął, kurwa?
Co ty motyl... Co motyl kraftujesz teraz?
Pewnie nic.
Ej, jakieś drzwi były tu otwarte, kurwa. Gdzie, gdzie to było?
Dobra.
Zrób jedną pompkę może z haku, co?
E, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, już. Na dół.
Co? Eee, nie wejdę.
Leciała prosto na nas.
Ale chyba poleciała.
Ktoś zagrowała się na, na kogoś na kuli chyba. Prosto na nas leciała. Słyszysz?
Dobrze. Mm.
Agro złapała na jakimś. Sukwa. Tutaj też trzeba coś wykombinować. Na tym piętrze, żeby to miało ręce i nogi. Bo tu tak naprawdę nic nie ma. Oho.
O.
He, tyle.
A może typa jakiegoś podniesiemy? <laughs>
Nie, kurwa mać. Ona jest za blisko, żeby się wychylać z dachu. Strasznie blisko.
Nie blokuj.
Dobra, tu mamy jakieś piekarniki, tu mamy jakieś piekarniki. To jakiś pomysł, jak, zagos- jak zagospodarować to?
Najpierw zamknij to może tymi. To będziemy już ten...
Eee, Co?
Odciąć.
Co zamknąć górę?
Górę zamknij, no, ściółką. To już nie, nic nie zrobi nam.
Dobra.
Już poleciała chyba. Nie, jeszcze lata. A już leci chyba za mapę. Na pewno dużo drzwi. Się to przydało chyba, nie?
No plan był taki, nie? Możemy zrobić tak naprawdę wszędzie tego honeycomba, jak chcecie. Na całym piętrze.
A, bo ty chciałeś podwójne, nie? Chciałeś kosy.
Znaczy, bo ja wiesz, planowałem na piecyki, żeby były w tych pokoikach, ale jak mamy piętro na dole z piecami małymi i duży piec na zewnątrz, to tutaj nie będzie piecy, bo to zwyczajnie nie ma sensu.
Hmm?
A co tutaj? Bo tu miała stać szafa. To trzeba będzie jakieś dodatkowe lutrum chyba zrobić, nie wiem, z, z szafkami.
No jest z szafkami, znaczy z półkami. Aha. No.
No i co, i byśmy postawili szafkę, po środku cztery skrzynki i drzwi byśmy mieli tu, i drzwi byśmy mieli tu. Może tak?
Nie, no to wtedy jedne drzwi wystarczy. Szkoda ten, metalu, no.
Myślisz?
Daję.
No to jedne w takim razie. No to to by wyglądało tak. Co myślisz?
No. No. Tak by mogło zostać.
Pokoiki, pokoiki po dwa i ten środkowy lutrum.
Tyka.
To trzeba...
Weź to, jak masz kamień, czy?
E, troszkę mam, ale skoczę po...
To do rób, jak coś.
Doorway mam robić?
No, bo ja drzwi będę kładł, bo mam dwie sztuki.
A, dobra. Dobra, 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 dobra. Ale najpierw trzeba pamiętać o jednej ważnej rzeczy.
Jeszcze tysiąc kamienia widzę.
Hop. <laughs> Skoczył mi na twarzy. Zaraz. A, faktycznie jest tysiąc stone'a, no. Zabieram to. I tutaj jeszcze jest metal, który trzyma ktoś.
Macie jeszcze drewno?
Ja mam jeszcze troszkę.
Ja będę craftował drzwi.
O, jest tego metalu.
No właśnie drzwi będę craftował za to.
Czekaj, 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 czekaj. Skrzynki. Cztery skrzynki. No i mam tysiąc pięćset drewna tylko. Masz ten tysiąc na razie. Oddam. A te czterysta sobie zostawię na chwilę.
Motyl?
Co?
Drewno jakieś masz jeszcze?
Wszystko włożyłem do skrzynki. No tu masz całą skrzynkę, kurwa, prawie.
A, no ją. Weź mi upgrade'uj te. Doorwaye to od razu stawiam.
Właśnie, pytanie jak? Nie tak chyba.
Eee, tu wchodzimy.
Tu jest, tu jest pojedynczy.
Nie, tu musi być lepsze chyba. O.
Tak, masz rację. No i tu jest wtedy tak. Czekaj, dobrze? Tu są dwa, dobrze. Tu jest doorway.
O, jeszcze na pieprza?
I tu będzie kolejna ściana.
Ile to helka?
Z, z, nie wiem, złapała na kogoś agro i pewnie na kuli strzela do jakiegoś biedaka. Gola z łukiem siedzi. Pupa płacze. Dobra. Tu pieprzymy jeszcze skrzynki.
Czy takie, bo tak czy siak i tak by bili na te armorowe, później na pance na zwykłe szyby.
Dobra.
Później i tak zmienimy, no a na razie nie ma co kombinować.
Podsadzisz mnie, Desu? Bo wiesz, skrzynki. Bo weź podejdź po prostu do tego. Podejdź blisko, no. O fuck. Czekaj, dobrze jest?
Dobrze.
Dobra, niech będzie. No i dobra, starczy. To weź, Desu, jeszcze wstaw drzwi do tego lutrumu, który właśnie zbudowałem. Byłoby miło.
Spoko.
A my tu jeszcze mamy twigi u góry, o co chodzi?
Masz kamienia?
No już nie mam.
Na metal weź. To musi być skończone.
Na metal mówisz, tak?
No.
No dobra.
Na kamień to też dużo by nie poszło, bo to tam ile?
sto pięćdziesiąt, nawet dwóch bym nie zrobił.
sto pięćdziesiąt.
Dobra, nie mam metalu. Czekaj. Hop, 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 hop. O. Ej, mogę podnieść drzwi. Ej, Desu, patrz, patent.
No.
Nie mam wpisanego codelocka tutaj, do tych drzwi.
No, no, no.
Patrz. Co jest? Mam opcję podnieść, a nie mogę ich podnieść.
Też mam.
Jest bug. Ale ty masz wpisany codelock tutaj. A ja nie mam.
No ale to pewnie nie ma znaczenia pewnie wpisanie kodlocka.
No ale jest bug. Nie powinno być w ogóle tej opcji.
Ale podniesie dopiero jak wyjmiesz kod tego.
Tak, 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 tak.
No nie powinno być opcji, no ale...
Już myślałem, że je wyjmę, nie? I będzie skandal. Ale nie.
Nie no, wtedy to już gra by nie miała sensu.
Zostawisz otwarte drzwi, ludzie ci będą kraść. Dobra. Fajnie to wygląda.
Czekaj, czekaj. A no tak, bo muszę być otwarty.
Powiem szczerze, że ma to sens.
Okej, styknie. Mamy sześć kałachów, sześć Thompsonów, cztery bolty i na sobie jeszcze dużo.
Typów mamy pod chatą trzech, no to jakieś golasy.
Już uciekają. <laughs> Za palisadą dwóch i jeden za grzybem.
Ale mają kilofy, ej.
Co mają?
Kilofy chyba. Dostał jeden.
Leży. Dobij go, dobij go. Fuck.
Do, dobity.
Dobra, git. A drugiego położyłeś.
A nie, za, zabiłem tamtego. <laughs>
<laughs> O co chodzi?
Okej, spróbuję sabotem go dobić.
No spróbuj. Ło. Dobra, dobiłem go. Szkoda sabotów, stary.
Dobra, to ja spadam.
Spadasz, spadasz, czy schodzisz po prostu z dachu?
Nie schodzę, schodzę. Ale idę jolo.
Jeden, jeden wraca, ten golas wraca po nich.
Dobra, idę.
Ma łuk, uważaj, żeby ci nie zabił.
W którym miejscu jest?
Za kamieniem, tym pierwszym od lewej.
A, widzę.
A nie, ucieka już. Dostał.
Dostał. Leży.
No to już na pewno leży.
Ja po tego... Do, a, bo to w sumie.
Dobra, trzeba powpisywać kody.
Mają... O, rakietę mają zwykłą. czterysta blueprintów.
Serio?
No, na Radtownie byli, no kurwa. Zaczęli dopiero grę.
Zajebiście.
Paczetę mieli, pikaksa nie zaczęli.
No my na początek takich fajnych rzeczy nie dostajemy. Już cię przepuszczam.
Ktoś patrzy przez ten? Z dachu jeszcze?
Nie. Wpisuję, wpisuję kody sobie. Fajnie, kurde. Już ładnie to wygląda.
Ruski jakieś.
Przez chwilę mi się ich szkoda zrobiło, ale powiedziałeś, że ruskie, to już nie jest mi ich szkoda.
No, ruski nick miał.
Ale te drzwi pożerają, naprawdę, tych maców.
No, te drzwi to bolą.
Jakoś tak wcześniej nie zwracałem na to uwagi, ale jak gramy teraz z mniej osób, to... Uuu. Dobra.
Ej, mamy kompanię koło domu. Dwóch fuli, dwóch fuli, dwóch fuli, trzech fuli.
Co mamy? Kurwa, gdzie to jest? Typ się.
Dostał banie pierwszy.
Co ty kitujesz? Gdzie mamy kopalnię?
Gdzie?
To trendiardu.
Ej, lutuje w ogóle, w miejscu stoi typ. Dostał banie, dobra, leży.
Dobra, leży, no. Ja, ja kraftuję drzwi.
Jest jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
Dobra, jest...
Za kamieniem czarnym.
Jeden na pewno, tak?
Ja kryję z dachu tylko. Widzę go, widzę go.
Dobra, lecę.
Dwóch jest, tam jest dwóch, tam jest dwóch, tam jest dwóch, tam jest dwóch.
Widzę, widzę.
Kurwa mać. Nie widzę teraz. Chujowo, no.
Dostał.
Ucieka.
Czeka.
Dostał.
Tylko w lewo, no.
Dostał. Leży na bank, leży w krzak.
Zjebałem, zjebałem.
Co, nie leży jeszcze?
Nie biegam.
O kurwa, dostałem, ja pierdolę. Za kamieniem jest jeszcze pedał, za kamieniem, mówiłem, że dwóch, zapomniałem o tym drugim.
Skąd? Blisko?
Ej, ten, ten co ucieka w stronę trainyardu jest po trzech shotach, panowie.
Za tym czarnym kamieniem jest jeden gościu.
Kurwa. Zdychaj, śmieciu. Dostał.
Został ten, uciekając właśnie.
Dostał ten na daleko chyba też.
Ode mnie też.
No to, no panowie, no ile można dostawać? Trzy razy.
Co we mnie strzela, kurwa? O, on ma to co na blisko? Za tym czarnym kamieniem.
Dostał. Dostał raz, dostał raz, jest low.
Dostał ode mnie. Leży.
Dostał, leży.
A tamten daleko?
Uciekł.
Idę zobaczyć.
Dobra, posiedzę na tych drzwiach, na tym, na tym dachu.
Zrobiłem. Kurde, ja nie mam miejsca zbytnio. Dobra, te haczety wrócę.
Leży. Znaczy żyje gościu, bo do mnie napierdala.
Ten jest daleko.
Ta, widzę.
Ta.
Ja palisadę ci kładę.
Ja mam też.
Typa nie widzę, ale widzę skąd strzela. A, golasy wybiegają. A, zaraz.
Lutuj, lutuj. Ja idę tamtego lutować.
Dostał. Wow, jaki dystans. Dobra, on już wraca. Tamten, tamten jeden ucieka. Walić go. O, uciekają na prawo od trainiardu, takie info. I gdzie oni kopalnię niby postawili? Motyl, ja jej nie widzę.
Jaką kopalnię?
No mówisz, że mamy kopalnię koło domu.
Nie, kompanię.
No jest ten, tam daleko.
A kompanię.
Kompanię.
Dobra, dobra, dobra. No to spoko, no to tak, dwóch mamy, tak?
Jednego.
Nie, dwóch.
Nie, no, dwóch.
A ten drugi też zginął, tak?
No, dostał banie od razu.
Desu jednego skasował.
Aha.
On stał i lutował tych golasów, co zabijaliśmy.
Ta, on w ogóle, on się nie ruszał.
No jak? Ja mam gościa tylko jednego.
No a Desu lutuje drugiego.
Tak.
A ty też drugiego, tak?
Tak.
No.
A się zostawiłem. Aha, ty masz też.
Ten typ w ogóle mówię, on stoi, czemu on stoi?
Motyl, pamiętasz jak się lutowało w starym raście, sta stałeś i patrzyłeś w plecak?
Tak.
Tak.
To ten gość robił to samo.
No, dosłownie, nic nie skakał.
<clears throat> Stał, po prostu stał. Nie? Zamarzł.
Johnny Bravo. O kurwa.
Kurwa, jest cztery zwłoki tu są.
To nie znam.
Johnny Bravo też, no.
Ha?
To wszystko. Pipe tu został. Powyrzucałem tu rzeczy, że nic nie widzę. <laughs> Co tu jest? Dobra, ale...
Zostaw to Desu.
Wiesz, że ja w ogóle wybiegłem z tym staffem, co z tych trzech gości, nie?
O, naprawdę, stamtąd teraz.
<laughs>
O Jezu, będziemy się strzelać.
Skąd?
Stałem.
Dostałeś.
No, za dwadzieścia.
No ale dostałeś.
Dobra, schodzę. Oni są na tej wysokiej skale w ogóle w stronę Triniardu. O, jebać to.
A widzę.
Dobra, jebać. Idę zmieniać drzwi w e, tych cupboardach. Pokryje ktoś?
Eee, jak się odłożę?
Dobrze. A, dobra, tak.
W sumie ta chata jest bardzo podobna też do tego, co budowaliśmy na polskim. Tak naprawdę. Tylko że nie ma wejścia przez środek. Tylko że tam to było pięć na pięć, nie?
No ale nie gramy w dziesięciu.
Tam, no, ale trochę podobna konstrukcja. Tak naprawdę te trójkąty na zewnątrz to robią całą robotę, nie?
No, trzeba przyznać. Mo-
A niestety posz posiadają bazę.
Motyl autoryzowałeś się we wszystkich yy, cupboardach?
No i żadnym. Żadnym.
Dobra.
Też zrobiłem świetną rzecz, bo skraftowałem codelocki, a przecież z drzwi mogłem wyjąć. Taka głupota. Skraftowałem codelocki, żeby było, wiesz, na zmianę drzwi w cupboardach.
Dadzą się.
No na pewno. Nie będzie trzeba później robić.
Już?
Ja, ostatni code. Hm.
To ja odkładam rzeczy.
Dobra, gotowe. Zajebiście. Cupboardy już na dwie C cztery. I co, Motyl, jak robimy z tymi cupboardami? Może tak za-, e, chodzi o te wieżyczki, bo był plan, żeby właśnie wieżyczki robić. Zam-, e, z tych szaf dookoła.
No tak, tylko że te szafy są za blisko. Nie w tych pierwszych na pewno nie.
Mhm. Tylko w następnych, tak?
Bo... <clears throat> Bo z tych pierwszych będzie można ze spokojem skoczyć na chatę.
Aha, dobra, jasne. Czyli tak to zostawiamy tak jak jest, robimy murami i potem z następnych.
Tak. Najpierw mury musimy znaleźć. Musimy polatać teraz po samych radtownach i pozbierać wszystkie blueprinty, które są dostępne, wszystkie beczki rozpierdalać, wszystko, co się tylko da.
Przydałoby się zabić typa z murem po prostu.
No.
Ej, widzieliście, że mamy skopa w ogóle?
O ja. Nie.
Co?
Ale tam się prują te pod tą kulą.
Mamy skopa w bolcie.
Lecę pod kulę.
Pokaż. Mamy skopa?
Mamy skopa w bolcie. No ja mam go na sobie teraz.
A z kogo to?
Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Teraz, teraz typ może nam naszczać, ty ten co strzela.
<laughs> Ej, ale skąd? Kiedy?
Nie wiem właśnie.
Może ten, co teraz zabiłeś, Desu?
Może tylko...
Nie, nie, nie mam pojęcia skąd on. Bo jak patrzyłem wcześniej, nie wiem ile tam z godziny temu, dwie godziny temu nie mieliśmy żadnego.
LOL. No nie, no, nie mieliśmy.
No teraz zacząłem. Któryś...
Więc
Któryś... Któryś z system, który mieliśmy teraz.
Lol.
prawdopodobnie.
Ciekawe. Dobra, panowie, idę zobaczyć.
Prawda to nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie.
Bo jakbyśmy robili na przykład kiedyś drugą warstwę murów dookoła cupboardów, żeby nie nadrabiać piecami.
To mógłbym tutaj dać od drogi.
Od drogi dasz radę?
No to jest za...
Postawisz? Bo jest krzywy teren tutaj, Desu miał problemy z tymi piecami.
A właśnie, ja tutaj miałem problem.
Zobacz w ogóle, czy się da.
Masz, Susu.
Czekaj chwilę, bo ja nie wezmę tego wszystkiego. Dawaj mi na razie, okej? Albo pomożesz mi upgrade'ować nawet jak. To jest trochę słabo z tym stawianiem.
Zobacz, gdzie możesz, zobaczymy, co z tego będzie.
Tu mogę.
Hmm. A przynajmniej blisko szafy.
To jest ok.
Wydaje mi się, Desu, że jak teraz zamkniesz ten piec, to jak będziemy zamurować...
Fuck.
Nie wiem, czy tam mur wejdzie. Też dobre. Dobra, zobaczymy.
Ja jestem ciekawy, jak już baza będzie gotowa i mam nadzieję, szczerze mam nadzieję, że ktoś nas zrajduje.
No.
Tak? Chcę zobaczyć, czy będą w ogóle iść na rogi tej bazy, do tych lootroomów, gdzie są te półki.
To możemy adminowi powiedzieć, może nam będzie chciał ten użyć trzy C cztery i damy komuś.
Znaczy, wiesz, wchodzimy po prostu, żeby ktoś naprawdę przyszedł, się na nas wkurwił i próbował nas zrajdować. Jestem ciekawy, jak ta chata to wytrzyma. Czy oni w ogóle będą szukali czegoś tam na dole? Bo teraz to...
Przecież przecież zatradowali, nie szukałem czego na dole.
No bo mieli co kuć, tak naprawdę, i mi się staw na mordę sypał. <laughs>
No tak, ale powiedz mi jedną rzecz, no to kurwa, no ale skoro nie wiedzieli, co się dzieje na bokach, a od razu wjechali w górę, no proste.
No. No od razu jechali w górę, no.
Hmm.
Jak będą mury, to te boki są całkiem takie, może nie są bezpieczne, ale nie są takim oczywistym miejscem. To jest osta- osta- ostatnie miejsce, w jakim bym szukał lutu u kogoś, przynajmniej moim zdaniem. Tak jak ja to sobie projektowałem. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie, że dotrwaliście do samego końca. Jeśli film się spodobał, to oczywiście liczę na łapkę, a jeśli nie chcesz, aby ominęły cię kolejne materiały z sezonu trzeciego i innych serii na moim kanale, to kliknij suba. Dzięki za oglądanie i na razie.